Zakaz wstępu.
Szybko, szybko!
O, o, nie wolno nam wchodzić!
No i?
Młoda, to nie wróży niczego dobrego.
Najpierw spytajmy, czy inni archeolodzy nie mają nic przeciwko.
O, jasne. Rozumiem, że mi nie ufacie. No cóż.
No co ty, żartujesz sobie?
Nie, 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 nie. Nie o to chodzi, co ty mówisz?
Ufamy ci.
Jesteś super!
I bardzo czad ekstra.
Świetnie, no to chodźcie. A niech to! Wejście jest zablokowane. A to szkoda. Słyszałam, że w tym grobowcu odkryli pierwszy segregator. Co?
Idźcie przodem.
Hmm, uwaga na pająki.
Ach, dlaczego zawsze muszą być pająki?
Iii, może znajdziemy kawałki starożytnej ceramiki?
Możliwe, ale wierzę, że znajdziemy tu coś o wiele lepszego. Oto i on, złoty posążek Hasrażanitów. No dobrze, no to jazda.
Bierz wreszcie ten posążek!
Och, już nie umiem się skoncentrować. Teraz muszę zaczynać od początku.
Ach, no co jest?
Żartuję. Proste, że już go mam. Dziewczynki, musimy stąd uciekać. Szybko!
Ucieczki w ostatniej chwili to nasza specjalność! Wow, niezła zabawa!
To było lepsze niż kawałki ceramiki.
Chcę być archeologiem do końca życia. I może weterynarzem też.
Świetnie! A teraz uciekamy stąd, złotka.
Co się stało?
Ktoś właśnie ukradł złotą wydrę. Ukradł?
Siedź cicho!
Ukradł? To my ukradłyśmy złotą wydrę?
Cii, bo jeszcze nas usłyszą.
O rety, kradzież jest zła, jasne? I wcale nie tak fajnie zła.
Nie czad ekstra.
Oj, no wiem, no wiem. Po prostu chcę być archeologiem z prawdziwego zdarzenia i chcę zaimponować swoim nowym superprzyjaciółkom. Macie rację, jestem bardzo zła.
Wow, nic nie szkodzi, Jemiko.
Też chciałabym sobie zaimponować.
Jemiko, przyjaźnimy się, a przyjaciółki trzymają się razem. Odłożymy tę wydrę na miejsce. I nieważne jaka będzie kara, weźmiemy ją na siebie.
Jejku, serio? Jesteście najlepszymi przyjaciółkami, jakie miałam. Wiecie co? Trzymałam te naszyjniki przyjaźni, które zdobyłam podczas ostatniej wyprawy dla prawdziwych przyjaciółek. No i dzisiaj myślę, że je znalazłam. Będziecie moimi najlepszymi przyjaciółkami?
A, są takie piękne. Jasne, że będziemy.
Świetnie, skoro już jest wszystko jasne, możemy zwrócić wydrę.
Przyjaciółki! Stop!
Ja nie mogę się ruszyć.
Przyjaciółki, oddajcie mi tę wydrę!
Eee, co ja wyprawiam? Eee, co jest? Co ty z nami zrobiłaś?
Eee, a nie wspomniałam, że dzięki tym naszyjnikom zrobicie dla mnie wszystko, o co was poproszę?
Co?
Nie mogę uh, go zdjąć!
Dżemika, to nie jest fajne!
A według mnie jest! <laughs> Oho, przyjaciółko Bajko, zrób coś z nosem brawurki!
Nie rób tego. Fuj.
Hmm, przyjaciółko brawurko, udawaj, że jesteś piłkarzem.
Hej! Był spalony! Sędzia Kalosz! Jestem skrzydłowym. Dlaczego tak dziwnie mówię, trenerze?
<laughs> Widzicie? Wcale nie jest tak źle! I to jeszcze nie koniec. Za chwilę kolejny etap naszej wspólnej przygody. Zaraz zdobędziemy lemura myszatego. Wiesz, wygląda zupełnie jak ty, brawurko.
Dostajesz czerwoną kartkę!
A żeby go zdobyć, potrzebujemy eksperta. A jest nim ktoś, kogo dobrze znacie.